Ten sam księżyc. Ten sam księżyc tu jest i tam, co należy do nocy. A ty głowę swoją spojrzeniem podnosisz. Te same gwiazdy, inaczej je płaszczem widzisz okryte. To samo niebo, ta sama miłość, gdzie każda w niej myśl staje się podróżą, co w jednej, w tej samej jest woli. Nie błądzą już myśli swawolnie, nie koczują zaszczute, ukryte, bo jasne je światło oświeca przyjaźni tej wielkiej, jedynej na ziemi, by przy jednym mogła stole zgromadzić wszystko, co swoje. Czy jest tak w istocie?